Rzeczywistość, w której żyjemy, kreujemy dzisiaj sami. To my za tę przestrzeń, którą żeśmy dzisiaj utworzyli, czyli przestrzeń naszej egzystencji, świata, który tak naprawdę jest naszą iluzją, bo jest przez nas tworzony, pozwala, że my musimy się w nim odnaleźć. Oczywiście można by tu przytoczyć wiele dowodów naukowych, jak to wszystko powstało, jak to wszystko hula. Ja bym chciał dzisiaj Państwa zaprosić do przestrzeni świadomości i ja to nazwałem taką wzrastaniem świadomości, taki przekrój wszystkiego po trochu, związanego z tym, jak żyjemy, ponieważ każdy z nas zastanawia się, jaki jest tego sens, po co to wszystko jest, co ja tutaj robię. I tak bym chciał powędrować z Wami króciutko przez te wszystkie pola. Dzisiaj jest moda na pola kwantowe. To są wszystko pola energetyczne. Tych pól energetycznych mamy bardzo dużo, one się przenikają nawzajem, przenikają się pod różnymi kątami, przenikają też nasze całe jestestwo, cały nasz organizm fizyczny i niefizyczny. I praktycznie mniej czy bardziej odczuwamy to, w zależności od naszej uważności i świadomości, to koncentrowanie się na tych polach po prostu pozwala nam funkcjonować w rzeczywistości, którą tak naprawdę to my kreujemy. Pamiętajcie Państwo, że żadna siła razem z Twórcą niczego nam nie narzuca. Dostaliśmy to razem z wolną wolą. I to jest najbardziej okrutne dla nas, że musimy się zmierzyć z tym, że to my wszystko po prostu robimy, to wszystko zawiadujemy i no niestety poniesiemy jakąś odpowiedzialność, jakieś konsekwencje. Jeżeli jesteśmy we wewnętrznym dialogu, czyli umiemy się porozumiewać na przestrzeni tej duchowej, materialnej i te dwa światy się przenikają nawzajem, to tak naprawdę już na samym początku ta świadomość pozwala nam ogarnąć taką przestrzeń, że nic nam naprawdę nie grozi. Najgorsze to jest, kiedy przekierowywujemy się albo w jednym, albo w drugim kierunku i też trzeba to przyjąć, że samo postępowanie na ścieżce duchowej, czy rozwój duchowy, oderwanie od tego typowego fizyczności, materializmu <laughs> może być bardzo niebezpiecznym. Wszystko to, co nas otacza, jest stworem naszego, no, z całym szacunkiem, pożądania naszego, ja to nazywam czasami takiego zwanego chcieństwa. Z tego względu, że do życia tak naprawdę niewiele nam potrzeba. Oczywiście nikt nie mówi, że nie mamy mieć jakichś zasobów materialnych, że nie mamy o nie dbać, że tak jak dbać o nasze ciało, ale po prostu podążanie tą ścieżką w nieskończoność prowadzi do tego, że w pewnym momencie zaczyna nam brakować środków i sił, żebyśmy to wszystko osiągnęli. Dwa, dochodzi do bardzo przykrych sytuacji, tak zwanej frustracji i rozczarowań. I okazuje się, że jeżeli pozwolimy się na chwilę zatrzymać sobie, tak jak tutaj Andrzej przed chwilą powiedział, w pewnym momencie swojego życia uzmysławiamy sobie, że przecież my nie jesteśmy formą biologiczną.
Bo to sobie pomyślcie, że idziecie dzisiaj na to spotkanie, głowa nabita jakimś problemem poważnym, coś się w życiu wydarzyło i następnie musisz sobie uzmysłowić, że praktycznie ten problem jest albo go nie ma, albo zniknie, albo się pojawi i z całym szacunkiem, jak przyjdzie tak zwana śmierć, to tego problemu dawno nie będzie, zostanie nasza świadomość, nasza rzeczywistość. I w tym momencie się okazuje, że tak naprawdę te problemy przyziemne z całym szacunkiem są nic nie warte. Oczywiście one pozwalają wzrastać, pozwalają się rozwijać, pozwalają, a tak naprawdę powodują strachy, lęki, straszną frustrację człowieka, depresję w konsekwencji. Proszę bardzo. Panie do nas? Kochani, tu co już było wspomniane, dzisiejszy czas jest czasem niesamowitym, dlatego ja w tych swoich rozważaniach odcinam się od tego, co było wcześniej, dlatego że dzisiaj nasza rzeczywistość pozwala nam postrzegać to, jak żyjemy, całkiem inaczej. I to, co może już zauważyliście, a w najbliższym czasie będziemy zauważali, ta nasza rzeczywistość postrzegania świata, który nas otacza, bo on jest dla nas w tym momencie, w danym momencie najistotniejszy, jest całkiem inna. Gdybyśmy spojrzeli na ten świat oczyma rzeczywistości sprzed kilkudziesięciu lat, by był inny. Dzisiaj, ze względu na to, że te wszystkie siły, te wszystkie pola, układ planet w przestrzeni galaktycznej, przyspieszenie czasu, to wszystko powoduje, że zaczynamy patrzeć na naszą rzeczywistość troszeczkę inaczej. Co to znaczy? To znaczy, że widzimy więcej, widzimy więcej, widzimy inny sens tego postrzegania, ponieważ w tych momentach dochodzi do nas bardzo dużo różnych elementów, z różnych źródeł napływają informacje. Bardzo modne stały się w tej chwili systemy różnych kursów, spotkań, channelingów, pisma automatycznego, przekazów, podróży, zwłaszcza podróży astralnej, ja to już nie pierwszy raz mówię. Trzeba o tym być bardzo uważnym, dlatego że czas, w którym dzisiaj żeśmy się spotkali, jest czasem bardzo niebezpiecznym. Dlaczego niebezpiecznym? Dlatego, że te wszystkie kanały, te wszystkie płaszczyzny zaczęły się otwierać. Oczywiście druga strona są istoty, byty, energie, które są o zniekształconej świadomości i po prostu nie posiadają tylko ciała cielesnego i oczekują na okazję, żeby się tutaj pojawić. I to nie są żadne strachy na lachy, tylko taka zabawa, zwane wywoływanie duchów, właśnie w channelingi, kiedy nie mamy pełnej świadomości, kontroli, może się dla nas bardzo niebezpiecznie skończyć. I to nazywa się popularnie chorobą psychiczną, czy powiedzmy jakimś tam myślokształtem, który zawiaduje naszą świadomością, podwójną osobowością, czy zmienioną osobowością. Dlaczego? Dlatego, że my jesteśmy ciekawi. Ciekawość musi wynikać z pewnego poziomu wiedzy. Nikt nie mówi, żeby nie być ciekawym. Wiedza na poziomie nie akademickim, ale, bo ona jest ograniczona w jakimś stopniu, ale wiedza, która nie ma ograniczeń, nie ma tak naprawdę początku i końca.
Ale do tego jest też potrzebna wiedza akademicka, która ma swój początek i koniec, która jest obwarowana tymi dwoma murami zasad. To, co jest mierzalne, to, co jest do zobaczenia, to istnieje, tego nie ma. I w tych kwestiach nawet te przestrzenie tej wiedzy naukowej się przesuwają daleko. Co to znaczy? Dzisiaj tu było już mówione o bitach. Mikrobity to są na dzień dzisiejszy najmniejsze cząsteczki energetyczne, które jesteśmy w stanie określić, nie zmierzyć. Niestety nie możemy ich zmierzyć, ale możemy je określić. I te mikrobity powodują, że wielu rzeczy nie możemy zobaczyć, dlatego że nasz obraz, który widzimy, jest odbiciem fotonów, czyli cząstek światła. Nasz umysł przerabia tego bardzo niewiele, bo jakbyście tu Państwo sobie uzmysłowili, tak zapytam po akademicku, jak Pani myśli, ile Pani oko widzi rzeczy, które się tu znajduje w procentach? Jak myślicie, ile rzeczy, które tu jesteśmy, widzimy w procentach? No to kurde, Nobel od razu. <laughs> Proszę Państwa, jest to około 1%. Około 2% fotonów z obrazem trafia do mózgu, mózg to przerabia do około 1. To są, oczywiście kolega, ponieważ tu się zna na tym pykaniu, to są kamery dzisiaj cyfrowe, to jest obraz oczywiście już, który widzi większą po prostu rozdzielczość. Teraz sobie wyobraźcie, że nas tutaj jest tylko 1%, a tak naprawdę wszystkich nas tutaj jest jeszcze 99%. To są rzeczy mierzalne. To są rzeczy mierzalne, dlatego ta wiedza się przekształca. Niestety tutaj nie chodzi o straszenie, tylko bo jak ktoś słyszy szatan czy demon, to od razu mu skóra cierpnie. Proszę Państwa, demony, o których chcę wam parę słów powiedzieć, to są demony naszego po prostu pożądania. Bo czy świadomość tego, że jak coś pożądam, chcę, jest zła? Nie, tylko jeżeli ona się staje naszą intencją naszego całego życia, to wtedy niestety przeradza się właśnie w tak zwane demony. Czyli cały czas podążanie, podążanie, cały czas czegoś nam brakuje. Taki banalny przykład, który na pewno znacie. Mamy ładny telewizor kolorowy, idziemy do sąsiada, on ma tam dwa razy większą rozdzielność, tam 5 czy ileś D. No i w tym momencie włącza się to pożądanie. Ja niestety takim się przypomina autentyczna sytuacja sprzed wielu lat w moim rodzinnym miasteczku, kiedy do znajomych przychodzi sąsiadka i mówi tak, na chleb nimom, ale satelitę mom. I to było faktycznie przerażające, bo ta pani po prostu tak zacisnęła pasa, bo ona musi wszystkim pokazać, że ma satelitę. Nikt nie mówi, że to jest złe, tylko że dążenie do tego za wszelką cenę do niczego dobrego nie prowadzi. Ten system demonów ze względu na to, że przyspieszenie czasu wprowadził jeszcze jedną fantastyczną rzecz w sensie negatywnym, że zaczyna nam zabierać się całą przestrzeń. Przestrzeń właśnie takie odczucia, że braku czasu. Ja tutaj z Jankiem się do końca nie zgodzę, że nie ma tego czasu, ten czas przyspieszy. Owszem, w odczuwaniu, ale tak naprawdę, proszę Państwa, to wszyscy z nas, my tym czasem zawiadujemy. I nieważne, czy my go odczuwamy 0,16 czy 20, nie ma to żadnego znaczenia. Oczywiście, odczuwanie, postrzeganie na pewno, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli do naszej przestrzeni dopuścimy świadomość, że ktoś nam mówi tak, jutro masz być na piątą, a dzisiaj to musisz wstać 15 minut wcześniej. I z początku się z tego śmiejemy, potem się okazuje, że nawet sobie nie zdajemy sprawy, że nasze życie jest podporządkowane regułom, które ktoś nam inny narzucił. Robiono taki eksperyment Kiedy słyszycie Państwo o treningu osobowości? Takie zajęcia z treningu osobowości. No jest taka przykra rzecz, bo zaczęliśmy to przerabiać i okazuje się, że 90% informacji o takich treningach osobowości to są informacje fałszywe. To są same fikcje. Z tego względu, że znowu tutaj trzeba włączyć naukę. Nauka przerabia doświadczenie na bazie. Na przykład na iluś tam osób, ileś osób była mowa o wstawaniu, wstaje wcześniej. Przeliczono to statystycznie, się okazało, że ci, którzy wstają przed szóstą, to są ludzie sukcesu. No oczywiście sztab naukowców ogłosił tezę, którą potwierdził, że wszyscy ludzie, którzy będą wstawać przed szóstą, to będą ludzie sukcesu. A reszta... No i to oczywiście to jest znowu, i to przyjmuje się jako tak zwaną prawdę, konstans, zasadę, prawidło i nikt się niczym głębiej nie zastanawia, no bo przecież naukowiec powiedział, że jak wstanę wcześniej, a potem co się rodzi? No wstaliśmy nie przed szóstą, tylko o piątej, no i żadnego sukcesu nie było. Tak samo jak pewno żeście czytali Potęgę podświadomości Eddie'ego Murphy'ego i wiele takich książek, to nie chodzi, że ja to krytykuję, bo tam jest dużo prawdy, tylko pamiętajcie Państwo, że my często sięgamy po literaturę obcą, która jest wykreowana na całkiem innym środowisku, innych zasadach, wartościach, troszeczkę innych prawach, na innym tempie życia i zasadach. Więc jeżeli ktoś sobie tak, no ja zmienię swoje postrzeganie, myślenie i od jutra będę sprzedawał na przykład więcej polis ubezpieczeniowych. No zapukajcie do sąsiada, powie, słuchaj, ja ci sprzedam polisę ubezpieczeniową, a ty byś tak, może się kawę napijesz. To jest real, w którym nam przychodzi żyć. I ten real kreuje naszą całą rzeczywistość, naszą ciekawość, naszą pożądliwość, posiadanie. W tym wszystkim <coughs> musimy się sami odnaleźć. To znaczy, oczywiście nikt nie mówi, żeby nie korzystać z czyjejś pomocy, ale z całym szacunkiem na tej ścieżce, na tej drodze jesteśmy sami. To nie znaczy, że jesteśmy osamotnieni, tylko że jeżeli wierzycie Państwo w tą wędrówkę duszy, wierzycie w to, że jest przyczyna i skutek, to nikt za Was nie będzie ponosił odpowiedzialności. To nie możecie mówić, że to się zrobi i to jest tak zwana strefa komfortu. Bardzo to, co tutaj było już powiedziane, ja to powiem w inny sposób, że to poczucie braku czasu, braku przestrzeni powoduje, że super nam się żyje w strefie komfortu. Wszystkie problemy są pod dywanem, a co jest zresztą? No jakoś to będzie. Będzie to tak, że i tutaj tą przestrzeń wykorzystują różne systemy informacyjne, zarządzania, banki, systemy wartości socjalnej, wszystko co chcecie. Jest to sztab ludzi, którzy pracują nad tym, żeby nam rozwiązać problem. No chcesz mieć nowy telewizor, to idziesz dzisiaj do banku, bank mówi, słuchaj, dzisiaj mamy promocję dla ciebie 0%. Pierwsza połowa jest odroczona, druga będzie spłacał tam kiedyś. Proszę Państwa, jest to bardzo przykre z tego względu, że zmierzenie się z tą rzeczywistością przychodzi w momencie, kiedy przychodzi nam za to wszystko po prostu zapłacić. Tu mówimy o zderzenie dwóch światów, świata materialnego i świata pożądania. Nikt nie mówi, że pożądanie jest złe, ale musi być oparte na realiach. I z całym szacunkiem wszyscy, którzy nas pouczają, mówią o swojej prawdzie. Nasza prawda jest całkiem inna, bo tą prawdę my kreujemy w rzeczywistości, w której żeśmy się odnaleźli.
Jeżeli nasze podążanie tą ścieżką będzie odbywało się tylko na zasadzie pól i ścieżek materialnych, czyli wibracji tych ścieżek materialnych, czyli naszego życia, można powiedzieć tak zwanego fizycznego, biologicznego, a odłożymy sobie gdzieś na bok tą sferę duchową, to niestety spotka nas wielkie rozczarowanie. Z drugiej strony jest też drugi biegun i tutaj też musimy mieć tą świadomość, że ci, którzy podążają tylko ścieżką duchową, są najbardziej narażeni na utratę tej swojej po prostu ścieżki rozwoju. Z tego względu, że w pewnym momencie już są tak, to brzydkie słowo, ale niech będzie, zadufani w tym, że oni są już praktycznie Pana Boga za nogi trzymają, że im nic nie zagraża. I są to najbardziej niebezpieczne momenty, kiedy tracimy nad tą naszą ścieżką po prostu kontrolę. Więc równowaga tych dwóch światów to jest właśnie tu życie na tej planecie. Z jednej strony dostajemy zadanie, któreśmy się sami jego podjęli. Dwa, dostaliśmy zgodę, żeby tutaj zejść. I dowodów jest na to bardzo dużo. Ostatnim czasy, bo ja lubię takie nieksiążkowe przypadki, nie będę mówił kto, bo to jest taka... Przychodzi pani i mówi, że sąsiadka ma 6-letniego syna i ten dzieciak mówi: mamusiu, wiesz co? Ja wybrałem sobie ciebie jako mamę. No mama taka nie bardzo w też wierząca, ale spokojna, mówi: no jak mnie wybrałeś? Mamusiu, jak byłem, bo do góry, mówi, to Anna, Maria Marii, mówi tak, wybierz sobie mamę. I mi wskazałem na ciebie. No mama mówi tak, no dobra. Uśmiechnęła się, minęło parę dni i ta pani mówi, zacząłem strasznie boleć gardło. No to antybiotyki, a mama mówi, mamusiu, no ja ci to uleczę. Ja tak, przepraszam, pokażę to na pani mogę? I ten dzieciak przyłożył po prostu tylko dłoń. 20 sekund. I mama mówi, kurczę, nic mnie nie boli. To jest to, o czym Państwo na pewno żeście czytali, słyszeli, że dzieci do któregoś roku życia, bo to trudno dzisiaj określić, mają inny sposób postrzegania. Mają kontakt z poprzednim życiem, z tamtą stroną i mają dar uzdrawiania. Tych dzieci będzie w tej chwili coraz więcej. Na mój szacunek, który mam, to takich dzieci w tej chwili to w wyższym poziomie jest około setki w Polsce. Już setki i będzie tych dzieci po prostu coraz więcej. Dlatego zwróćcie też uwagę, że od pewnego czasu w naszych rodzinach przestaliśmy dyskredytować, chociaż jeszcze to jest, dyskredytować dzieci, które widzą anioły, widzą, rozmawiają z innymi istotami, mają całkiem inną percepcję postrzegania świata, ponieważ widzą to, o czymśmy przed chwileczką żeśmy rozmawiali. I to nie są żadne bajki. Ja też Państwu o aniołach parę słów chcę powiedzieć. Czyli Państwa nie zamęczam? Bo trochę tak...
Po to przyjechaliśmy.
No bardzo się cieszę. Jeżeli macie jakieś pytania, to przerywajcie. Proszę Państwa, to nie jest... Ja nie chciałbym, żeby to był taki ścisły wykład, tylko żeby, jeżeli macie jakieś pytanie, to w każdej chwili możecie spokojnie przerwać, jak mam taką jakąś zdolność po prostu powracania na temat. Jak nie, to pójdę innym korytarzem. Co my tu mamy? <clears throat> O, właśnie. Ja przepraszam, bo prezentacja jest to moja ściąga, ja muszę tam, bo bez tego nie pojadę, bo mogę Państwu. Proszę Państwa, To też takie, to są tylko takie moje pozytywne dywagacje, dlatego że jeżeli bardzo siebie krytykujemy, bardzo siebie osądzamy, bardzo chcemy siebie, tak jak ktoś mówi, spionizować, no nie ma nic gorszego. To nie znaczy, żeby nie być krytycznym w stosunku do siebie, tylko nadmiar tego krytycyzmu, tego osądzania nic do niczego dobrego nie prowadzi. Dlatego, że w pewnym momencie Państwo złapiemy się na tym, że praktycznie wszystko, co robimy, jest źle. Więc to musi być też wyważone. Dlaczego? Dlatego, że to budzi to najgorszy stan, to tę wewnętrzną dysharmonię, czy dysonans. Że w momencie zaczynamy tracić świadomość, czy nasze życie ma sens, czy to życie jest harmoniczne, nieharmoniczne i zamiast się zająć życiem, zaczynamy się zastanawiać naprawdę w jakiej rzeczywistości po prostu żyję, przecież ja jestem zły. No i to właśnie ten zły. Proszę Państwa, od zarania dziejów, kiedy z tej istoty świetlistej, jaką byliśmy na początku, kiedy nasza materia zaczęła się zagęszczać, a potem nam nałożono na tą istotę trochę materii w postaci ciała, pojawiła się zawsze grupa ludzi, która umiała tą całą energią, tą wiedzą zawiadywać. No i to jest ta manipulacja. No i do dzisiaj się to dzieje w makroprzestrzeni, że każdy nam próbuje wmówić, że albo jesteś lepszy, albo jesteś gorszy. Ta rywalizacja, którą żeśmy nam wprowadzono, najgorsza destrukcyjna siła, która może tkwić w naszym społeczeństwie. Oczywiście tysiące kursów samokontroli, samouważności, samorozwoju. Ja nie mówię, że one są złe, tylko to nie tędy ścieżka. Samokontrola do niczego nie prowadzi. Bo samokontrola prowadzi do błędu. Bo jeżeli człowiek się zacznie kontrolować, to nie znaczy, żeby się nie kontrolować. Proszę Państwa, to są tylko słowa. Ja ciągle powtarzam na tych naszych spotkaniach, że jestem wrogiem werbalizmu, czyli słów, bo to jest w całym części pewien rodzaj przekleństwa naszego, bo my posługujemy się słowami, napomnieliście takie sytuacje, że jedno słowo niedopowiedziane, ktoś się obraża, bo czegoś tam po prostu zabrakło. Więc trzeba być tutaj bardzo uważnym w tym, co mówimy. Witam. Więc jeżeli uważamy, że nasze życie jest doświadczeniem, bo tak naprawdę przychodzimy tutaj jako doświadczenie, doświadczanie, doświadczenie. Życie to jest doświadczanie. Więc wszystko to, co teoretycznie jest wmówione nam, że jest złe, a to, co jest dobre, jest naszym doświadczeniem, jest nasze. I nie ma w pojęciu energii, rozwoju czegoś jak dobro i zło. Dobro i zło pojawia się w momencie, kiedy my nakładamy na ten poziom wibracji nasz synonim, czyli określamy go po prostu. Tak jesteśmy dobrzy, jak i źli. I jedno i drugie jest pozytywne. Bo ktoś mówi, no zło to jest negatywne. Nie, ono jest tak samo pozytywne, bo ono jest potrzebne. Każda chwila, każda sekunda, każdy czas, jak tu pan powiedział, po tośmy tutaj przyjechali. Ja też po to tu przyjechałem, żeby się z wami spotkać i spotkać się z samym sobą, bo wszystkie nasze przemyślenia, wszystkie nasze doświadczenia dopóki nie zostaną wyartykułowane, nie skonfrontowane są, no są jakimś urojeniem. W momencie, kiedy my zaczynamy o tym rozmawiać, zaczynamy się tym utożsamiać, one nabierają jakiegoś większego sensu i możemy je podważyć, możemy je rozwinąć lub możemy się nad nimi zastanowić. Dlatego szukanie Prawdy. Co to jest ta prawda? Jest, tych oczywiście określeń Państwo znacie bardzo dużo. Prawda jest to, w co my wierzymy. To jest cała prawda. Oparta na doświadczeniu, na wiedzy, na postrzeganiu rzeczywistości. Dlaczego? Dlatego, że prawa, które rządzą wszechświatem, są ustanowione, one nie są stałe po prostu. Podstawowe prawa wszechświata są proste. Bóg nie narzucił niczego w sensie, że to ma być tak, ale prawa, które poruszają tą całą przestrzeń kosmosu, po prostu one są stałe i są bardzo proste. Resztę wszystko generujemy my sami. To jest między innymi ten syndrom pozytywny tej wielkiej, wielkiej woli.